Dzień dobry, nazywam się Jacek Węgorowski. Od kilku lat mam niewątpliwą przyjemność dzielić się swoją wiedzą i doświadczeniem ze studentami Wyższej Szkoły Ekonomii i Innowacji, kierunku logistyka, Wydziału Administracji i Nauk Społecznych. Podczas dzisiejszego wykładu chcę Państwu przybliżyć branżę TSL. Czym zajmuje się ta branża, ale również co można robić, kończąc Wydział Logistyki w branży TSL. Czy spotkaliście się Państwo z takim skrótem TSL? Otóż rozszyfrowanie tego skrótu nie będzie dla nas specjalnym wyzwaniem. Jest to transport, spedycja, logistyka. A więc możemy zdefiniować, że branża TSL to zespół usług, które wspierają proces przemieszczania dóbr z punktu A do punktu B. Tak więc możemy uznać, że branża TSL będzie swego rodzaju łącznikiem wiążącym ze sobą podmioty współpracujące, których celem jest dostawa surowców czy wyrobów gotowych do właściwego odbiorcy. Jednakże, aby zrealizować proces dostawy, niezbędna jest odpowiednia infrastruktura. Infrastruktura, która jest przygotowana w oparciu o pewną wizję procesu. W 2016 roku świat logistyczny obiegła wiadomość o innowacyjnym projekcie. Ten rysunek, który Państwo widzicie na slajdzie, to nie jest praca ucznia szkoły podstawowej, jest to zarys projektu, notabene objęty ochroną patentową, a zaprezentowany przez największego gracza na rynku e-commerce, firmę Amazon. Projekt ten szybko został ochrzczony mianem latającego magazynu i można przypuszczać, że już w niedługim czasie stanie się on rzeczywistością. Widzimy tutaj magazyn, z którego za pomocą dronów towary są dostarczane do finalnych odbiorców. Brzmi trochę futurystycznie. Kilka miesięcy temu jedna z ogólnoświatowych sieci restauracji fast food reklamowała dostawy swoich produktów za pomocą dronów. Możecie Państwo uznać, że to tylko reklama, że projekt powstał jedynie po to, żeby dobrze wyglądał w telewizji. Otóż nie. W ubiegłym roku, kiedy świat rozpoczynał walkę z pandemią, kiedy słowo izolacja miało zupełnie inne znaczenie, aby zminimalizować kontakty międzyludzkie w Irlandii, drony były wykorzystywane, aby dostarczać lekarstwa dla seniorów. To już nie reklama, ale odpowiedź na realną potrzebę.
Być może zauważyliście gdzieś Państwo na drodze logo Nagel Group. Firma jest europejskim liderem dostaw żywności z zachowaniem łańcucha temperatur. Mam przeczucie graniczące z pewnością, że w Państwa kuchni znajdzie się przynajmniej jeden produkt, który na jednym z etapów był obsługiwany logistycznie przez firmę Nagel Group. Eksperci z zakresu logistyki tego operatora logistycznego na indywidualne potrzeby, odpowiadając na indywidualne potrzeby klientów, projektują procesy logistyczne, aby z zachowaniem optymalnych terminów i najwyższych standardów dostaw żywności towar docierał do odbiorcy. Badania mówią, że około 38% handlu detalicznego odzieży odbywa się za pośrednictwem platform internetowych. <laughs> Zapewne już nawet ci najbardziej zatwardziali miłośnicy sklepów stacjonarnych część zakupów robią w domowym zaciszu na ekranie swojego smartfona czy komputera. A logistycy po stronie dostawców analizują i projektują procesy tak, aby w efektywny sposób trafiały one do odbiorców. Przykład. Izolacja i ograniczenia kontaktów spowodowały natychmiastowy wzrost ilości paczkomatów, gdyż uznaliśmy jako konsumenci, że taka forma dostawy będzie dla nas bezpieczniejsza. Na marginesie dostawa przez paczkomat jest również bezpieczniejsza z punktu widzenia dostawcy. Kurierzy to twardzi ludzie, ale i im może się przydarzyć niedyspozycja, a kto wówczas dowiezie paczkę. Marketing Amazona, widzimy go tutaj na slajdzie, pokazał informację o uruchomieniu polskiej wersji sklepu internetowego. Równolegle pojawił się komunikat o obsłudze logistycznej projektu przesyłki będzie dostarczał InPost. A więc jednocześnie z działaniami związanymi z uruchomieniem sklepu internetowego logistycy obu przedsiębiorstw pracowali nad tym, aby optymalnie zaprojektować proces logistyczny. Inni również nie próżnują. Otóż w odpowiedzi na rozwój Amazona Allegro ogłasza, że jeszcze w 2021 roku uruchomi nową usługę logistyczną, która będzie obejmować kompleksową obsługę zamówienia, między innymi przechowanie towaru, pakowanie, nadawanie przesyłek, a także obsługę zwrotów. Z kolei OLX wprowadza obsługę OLX przesyłki, a więc również wspiera ogłoszeniodawców o rozwiązania logistyczne. Podsumowując, transport, spedycja, logistyka jako branża, korzystając z odpowiedniej infrastruktury logistycznej, organizuje proces przepływu towarów. Jak Państwo zauważyli, decydując się na związanie swojej przyszłości z branżą TSL, Można dostrzec szereg możliwości do wyboru. Można organizować proces dostawy artykułów spożywczych, można organizować proces dostawy odzieży, paczek, palet, substancji płynnych, ale jeszcze również innych produktów. Można odnaleźć się w jednej z gałęzi transportu, w transporcie lotniczym, drogowym, morskim, kolejowym, wodnym, śródlądowym czy wreszcie rurociągowym. Może to być logistyka wewnątrz przedsiębiorstwa, ale można również organizować procesy jako operator logistyczny. Dobrze, ale mówimy transport, logistyka, spedycja. Czym różnią się te pojęcia? Transportem nazywamy działalność polegającą na komercyjnym świadczeniu usług, których celem jest przemieszczanie osób i lub towarów z miejsca nadania, a w przypadku osób miejsca rozpoczęcia podróży, do miejsca dostawy zakończenia podróży oraz świadczeniu usług pomocniczych. A więc w tym rozumieniu proces logistyczny zawężamy do realizacji samego procesu transportu pomiędzy miejscem załadunku a punktem dostawy. A więc dotyczy to podstawienia odpowiedniego, zgodnego z zamówieniem środka transportu, wybór najlepszej i odpowiedniej trasy przejazdu czy dostawy towaru zgodnie z określonym w zleceniu terminem. Co zatem możemy określić mianem spedycji? Spedycją określamy zarobkowe przemieszczanie ładunków w zastępstwie zleceniodawcy oraz wykonywanie związanych z procesem przemieszczania dóbr czynności dodatkowych za wyjątkiem transportu. Widzimy zatem, że w tym wypadku niezbędne jest wykonanie pewnej pracy koncepcyjnej, polegającej na organizacji procesu transportowego, włączając w to czynności załadunkowo-rozładunkowe, przygotowanie odpowiednich dokumentów, wybór najlepszej do realizacji procesu gałęzi transportu przy zachowaniu kontroli kosztów przedsięwzięcia. Osobą, która realizuje proces spedycji, jest spedytor, czyli organizator, inaczej organizator i koordynator procesu logistycznego. A ze względu na ekspercką wiedzę zazwyczaj wyróżniamy spedytorów drogowych, ale może być to spedytor transportu drogowego krajowego, spedytor transportu drogowego międzynarodowego, często z określeniem krajów dostaw w odbiorach czy dostawach, do których dany spedytor się specjalizuje. Możemy również wyróżnić spedytora transportu lotniczego czy spedytora transportu morskiego.
Ostatnim terminem w akronimie TSL jest logistyka. Jest to proces polegający na planowaniu, realizacji oraz kontroli efektywnego ekonomicznie, jak również z zachowaniem optymalnych terminów przepływie surowców, materiałów, wyrobów finalnych, a także informacji z punktu pochodzenia produktu do punktu konsumpcji, celem zaspokojenia wymagań klienta. Logistyka <clears throat> najszerzej ujmuje proces dostawy towarów, bo nie tylko polega na realizacji transportu, jego organizacji przez spedycję, ale również może się pod tym pojęciem kryć usługa magazynowania towarów, odpowiedniego ich przygotowania do procesu transportu. Logistyka obejmuje również zarządzanie przepływem informacji, wskazując na to, na przygotowanie dokumentacji wysyłkowej w imieniu właściciela towaru, monitoring dostawy, wymianę danych w oparciu o indywidualnie skonfigurowane rozwiązania informatyczne. To, że otrzymujecie Państwo informację, gdzie w danym momencie jest towar, który zamówiliście Państwo w Waszym ulubionym sklepie internetowym, to również jest rozwiązanie logistyczne. Zakres działań obejmujących poszczególną obsługę logistyczną możemy przeanalizować w oparciu o modele logistyczne. Każdy z pięciu wskazanych na slajdzie modeli logistycznych obrazuje nam zaangażowanie przedsiębiorstwa logistycznego w procesie dostawy towarów do finalnego odbiorcy. Tym finalnym odbiorcą może być zarówno ostateczny konsument, ale może być również przedsiębiorstwo produkcyjne. Obsługa logistyczna może polegać również na dostawie surowców wykorzystywanych w procesie produkcji w oparciu o koncepcje logistyczne just in time czy just in sentence. Szanowni Państwo, branża TSL odgrywa olbrzymią rolę w funkcjonowaniu produkcji. Przedsiębiorstwa produkcyjne funkcjonują prawidłowo, jeśli we właściwy sposób zorganizowany jest dopływ czynników produkcji i w równomierny sposób odpływ wytworzonych produktów. Jest to możliwe jedynie przy prawidłowym zaprojektowaniu łańcucha logistycznego. Logistyk, spedytor, transportowiec, bo z takimi synonimami możemy się spotkać, określając osobę pracującą w branży TSL, to swego rodzaju architekt procesu logistycznego, który w oparciu o wiedzę i oczekiwania projektuje odpowiedni rodzaj usługi z optymalnym wykorzystaniem dostępnych środków. Ostatni weekend pan Piotr Żyła zdobył Mistrzostwo Świata w skokach narciarskich na małej skoczni. Usłyszałem jego wywiad. Otóż Z wpisaną w jego osobowość szczerością powiedział, że jako przyczynę świetnej dyspozycji wskazuje dziennikarzy, bo trochę go zdenerwowali. W logistyce też czasem zdarza się, że również mamy dodatkową motywację w poszukiwaniu nowych rozwiązań. Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji pozwala zdobyć wiedzę i umiejętności, aby dawać impuls do poszukiwania zgodnie ze swoją nazwą innowacyjnych rozwiązań. Możecie tu Państwo rozpocząć swoją przygodę z branżą TSL. Tak, przygodę, bo to branża pełna dynamiki, nieoczywistych, kreatywnych rozwiązań, która każdego dnia stawia przed nami nowe wyzwania. Życzę Państwu, aby uczelnia była dla Państwa pierwszym trenerem, która zaprowadzi Państwa na mistrzowski poziom logistyki, ale pamiętajcie, że logistyka to gra zespołowa. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia i do zobaczenia.